9 lat temu odszedł bez pożegnania. Żadnego listu, żadnej wiadomości. A dziś siedzi na tej samej ławce, dokładnie tam, gdzie ostatni raz trzymał ją za rękę. Co zrobi kobieta, która już dawno powinna była o nim zapomnieć? Ale nigdy nie potrafiła? Warszawa tonęła w szarym styczniowym świetle. Śnieg, choć już topniejący, nadal zalegał wzdłuż chodników śródmieścia. Samochody mijały się w pośpiechu, a ludzie, jak zwykle, biegli z głowami spuszczonymi, zbyt zajęci własnym życiem, by dostrzec, co działo się wokół. Alicja Zawadzka, 30-letnia dyrektorka jednej z najbardziej rozpoznawalnych agencji marketingowych w kraju, siedziała przy oknie kawiarni przy ulicy Chmielnej. Miała na sobie wełniany płaszcz, wysokie botki i wyraźnie zmęczone spojrzenie. Choć jej nazwisko często pojawiało się w branżowych magazynach, choć wygrywała przetarg za przetargiem i prowadziła zespoły z charyzmą, której zazdrościły jej konkurentki, dziś była po prostu pusta. Popijała czarną kawę, nie dodając cukru. Jak zawsze. Niewielki notes leżał otwarty na stoliku, a w nim, nieprzypadkowo, szkic starej ulicy z dzieciństwa, dzielnicy, z której pochodziła. Bródno, bloki z wielkiej płyty, trzepaki, wiecznie obdrapane klatki schodowe, zapach pieczarek z pobliskiej pizzerii. I on, Max. Nie widziała go od 9 lat. Nie pożegnał się. Nie napisał. Po prostu zniknął. To był jeden telefon. Tata dostał awans, przeprowadzamy się do Poznania. Jutro rano wyjeżdżamy. I tyle. Alicja płakała wtedy całą noc, trzymając w ręku jego list z poprzednich wakacji, z ich wspólnego wypadu do Kazimierza Dolnego. Miała wtedy 17 lat. On 18. Tymczasem na drugim końcu miasta, na peronie stacji Warszawa Wileńska, młody mężczyzna o ciemnych włosach, lekko zarostem, z plecakiem przewieszonym przez ramię, wysiadł z pociągu. Jego spojrzenie przez moment zatrzymało się na brudnym szyldzie baru mlecznego, który, ku jego zaskoczeniu, nadal istniał. Maksymilian Krawczyk wrócił. Nie planował tego. Pracował przez lata jako grafik w Poznaniu, ale nigdy nie potrafił się tam zadomowić. Związków unikał. Żadna nie była jak Alicja. A może po prostu żadna nie była Alicją. Wreszcie, po tylu latach, zebrał się na odwagę. Rzucił wszystko. Powiedział w pracy, że potrzebuje przerwy, że musi wrócić do Warszawy, że musi coś zamknąć. Nie sądził, że będzie to takie trudne. Gdy dotarł na Bródno, wszystko wydawało się mniejsze.
Bloki bardziej zniszczone, trzepaki zardzewiałe, a klatki schodowe jeszcze bardziej obdrapane niż wtedy. Ale jedno się nie zmieniło. Uczucie w sercu. Miał zamiar zapukać do drzwi starego mieszkania Alicji. Ale zanim to zrobił, zasiadł. Na tej samej ławce, gdzie 9 lat temu trzymali się za ręce i rozmawiali o przyszłości. Tego samego popołudnia Alicja wracała z kawiarni pieszo. Postanowiła, że odwiedzi swoją matkę, która nadal mieszkała na Bródnie. Rzadko to robiła. Nie z braku miłości, ale z nadmiaru obowiązków. A może z lęku przed wspomnieniami. Gdy przechodziła obok starego placu zabaw, serce zabiło jej mocniej. Z daleka zobaczyła sylwetkę. Mężczyzna, sam, na ławce. Patrzył przed siebie. Znała ten profil. Znała tę sylwetkę. Znała ten spokój w oczach. Zatrzymała się. Nie wierzyła. Max, powiedziała prawie szeptem, choć jej głos drżał. Mężczyzna podniósł głowę. Spojrzał na nią. Na moment czas się zatrzymał. Alicja, jeśli ta historia porusza twoje serce, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, z jakiego miasta nas oglądasz. Chcę wiedzieć, gdzie są ludzie, którzy nadal wierzą w prawdziwą miłość. Przez chwilę nie padło ani jedno słowo. Tylko wiatr, który poruszał suchymi liśćmi zalegającymi na krawężniku, zdawał się cokolwiek mówić. Szeptał wspomnienia sprzed lat. Alicja patrzyła na niego z niedowierzaniem, jakby widziała ducha. Ale Max się nie zmienił. A przynajmniej nie na tyle, by serce jej go nie rozpoznało. Miał te same oczy, ciemne, ciche, jakby wciąż nosiły w sobie niewypowiedziane zdania. Co ty tu robisz? Zapytała w końcu, głos miała cichy, ale wibrujący od emocji. Musiałem wrócić. Max wstał z ławki, otrzepał dłonie z kurzu i włożył je do kieszeni kurtki. Bródno. Nigdy nie przestało być domem. Alicja milczała. Nie wiedziała, czy powinna go uderzyć, objąć, czy po prostu odejść. Tyle lat, tyle pytań, tyle nocy spędzonych z myślą, co by było, gdyby nie napisałeś, powiedziała. W końcu. Nie zadzwoniłeś. Przez 9 lat. Nic. Max spuścił wzrok. Wiem. Nie potrafiłem. Po wyjeździe. Wszystko się rozsypało. Myślałem, że to tylko na chwilę, że wrócimy. Ale życie potoczyło się inaczej. Tata dostał nowy kontrakt, potem mama zachorowała. I nagle minął rok. Potem drugi. A później bałem się, że już mnie nie chcesz znać. Miałeś rację, powiedziała chłodno. Nie chciałam. I odeszła. 2 dni później, siedząc przy ogromnym stole konferencyjnym na 23. piętrze szklanego wieżowca, Alicja próbowała skupić się na prezentacji klienta.
Ale jej myśli wracały wciąż do tej ławki, do oczu Maxa, do jego głosu i do tego, że jej ręce drżały jeszcze długo po tym, jak zniknął z pola widzenia. Po spotkaniu nie wróciła do biura. Poszła pieszo aż do starego kiosku przy pętli tramwajowej, kupiła papierosy, choć nie paliła od lat, i stała tam chwilę, obserwując przechodniów. Tamten Max, chłopak z Bródna, który całował ją pod trzepakiem, który pisał dla niej piosenki na taniej gitarze, wrócił. Ale czy był jeszcze tym samym człowiekiem? Tymczasem Max mieszkał tymczasowo u kuzyna na Pradze. Całymi dniami chodził po starych ulicach, zaglądał do osiedlowych sklepów, których zapach pamiętał z dzieciństwa. Próbował zebrać się na odwagę, by znów do niej napisać. Ale jak wyjaśnić 9 lat milczenia w jednym krótkim SMS-ie? Zamiast tego, pewnego wieczoru, podjechał pod siedzibę agencji Alicji. Stał pod bramą i patrzył na wielkie szklane okna, za którymi świat kręcił się szybciej niż pamiętał. Widział ją, elegancką, skupioną, z telefonem przy uchu. Zupełnie inną niż ta, którą pamiętał, ale jednak tę samą. Zostawił pod drzwiami mały karton. W środku był notes, ten sam, który trzymała 9 lat temu na ich ostatnim wspólnym spotkaniu. Nie wiedział, że ona go nadal miała, ale on miał jego kopię. Przez lata zapisywał w nim myśli, wspomnienia, szkice. Na pierwszej stronie napisał: Jeśli jeszcze potrafisz mnie słuchać, znajdziesz mnie jutro o 18:00 na naszej ławce. Następnego dnia Alicja wróciła do domu później niż zwykle. Karton leżał przed drzwiami. W pierwszej chwili sądziła, że to jakaś przesyłka od kuriera. Gdy go otworzyła, ręce jej zadrżały. Notes. Nie wiedziała, czy śmiać się, czy płakać. Otworzyła go i zaczęła czytać. Strona po stronie. Jego słowa, jego rysunki, wspomnienia, listy, których nigdy nie wysłał, opisy dni, kiedy tęsknił, kiedy ją śnił, kiedy myślał, że może już wyszła za mąż, kiedy się bał, że ją zawiódł na zawsze. Nie spała tej nocy. Czytała do świtu i dokładnie o 17:58 wyszła z mieszkania. Nie wiedziała jeszcze, czy mu wybaczy, ale wiedziała, że musi usiąść obok niego i usłyszeć to, co 9 lat temu zostało niedopowiedziane. Piotr nie był przyzwyczajony do luksusu. Gdy przekroczył próg marmurowego holu siedziby Zawadzki Motors w Warszawie, poczuł, że jego obecność tam to jakieś nieporozumienie. Miał ochotę się wycofać, jego znoszona kurtka i spracowane dłonie wydawały się zbyt obce dla tego miejsca, ale Henryk Zawadzki czekał już przy recepcji, jakby dokładnie wiedział, co robi. Przywitał Piotra z uprzejmością, ale bez zbędnych gestów i poprowadził go przez korytarze do prywatnej windy, która zawiozła ich na najwyższe piętro.
Tam znajdowało się coś, co przypominało bardziej laboratorium przyszłości niż zwykły warsztat. Ogromna hala z prototypami, szkicami, komputerami i nowoczesnym sprzętem. Piotr oniemiał. Z każdej strony otaczały go maszyny, jakich nigdy wcześniej nie widział, a jednak intuicyjnie rozumiał, jak działają. Henryk, obserwując jego reakcję, powiedział spokojnie, że to nie jest pokazówka dla inwestorów, to serce firmy. I właśnie tam chciał, aby Piotr pracował. Zaskoczony mechanik roześmiał się nerwowo, nie dowierzając. Mówił, że nie ma wykształcenia, że nie zna się na projektowaniu. Ale Henryk uciął te wątpliwości natychmiast. Nie szukał inżyniera, szukał człowieka. Człowieka, który w chwili kryzysu potrafi działać, myśleć nieszablonowo i nie bać się brudu pod paznokciami, kiedy stawką jest ludzkie życie. Zaproponował mu tydzień na zastanowienie się. Przez ten czas pokrywał mu dojazdy, dał klucze do służbowego mieszkania i zostawił numer do osobistego asystenta. A Piotr, mimo że serce podpowiadało tak, nie mógł spać. W głowie miał tylko jedno. Czy to naprawdę się dzieje? Rozmawiał długo z Kubą. Syn był zachwycony wizją ojca pracującego w fabryce przyszłości, jak to ujął. Pytał, czy będą robić latające samochody, czy tata nauczy się prowadzić robota. Dla Piotra ważniejsze było coś innego. Czy ta nowa praca pozwoli mu być z synem, czy stanie się kolejną klatką, tylko większą i bardziej błyszczącą. W końcu, trzymając telefon w drżącej dłoni, zadzwonił do Henryka. Zgodził się. Ale z warunkiem musiał mieć czas dla Kuby. Nie chciał przegapić kolejnych lat jego dzieciństwa. Henryk nie zawahał się ani chwili. Powiedział, że to nie jest warunek, to fundament i że Piotr zaczyna w poniedziałek. Pierwszy dzień był jak sen. Otrzymał identyfikator, stanowisko pracy, nowe narzędzia i, co najdziwniejsze, zespół ludzi, którzy go słuchali. Nie traktowali go jak pomocnika, ale jak specjalistę. Zadawali pytania, konsultowali rozwiązania, okazywali szacunek, który Piotr znał dotąd tylko z opowieści. Przez całe życie był tym od roboty, tym, co potrafi coś naprawić. Teraz był kimś więcej. Po tygodniu Henryk zaprosił go na kolację do swojej willi. Było elegancko, ale nie wyniośle. Rozmowa szybko zeszła na temat ich wspólnego początku, tej naprawy na poboczu, w ulewie, pod presją. Henryk przyznał, że był pewien, iż umiera i że właśnie Piotr dał mu drugą szansę. Teraz on chciał zrobić to samo. Kiedy Piotr zapytał, dlaczego on, czemu nie zatrudnił jakiegoś eksperta z Niemiec czy Szwecji, Henryk odpowiedział krótko: Bo kiedy nikt nie widział, ty zrobiłeś coś właściwego. Nie dla nagrody, tylko dlatego, że tak trzeba. Tamtego wieczoru Piotr wrócił do mieszkania, położył Kubę spać i usiadł na balkonie. Patrzył na światła miasta i po raz pierwszy od wielu miesięcy nie czuł lęku. Wiedział, że droga przed nim będzie trudna, ale tym razem nie był sam. I chociaż nie mówił tego głośno, czuł, że ten rozdział jego życia dopiero się zaczyna. Nowa praca była jak inny świat. Wszystko pachniało świeżością i ambicją. Ludzie poruszali się szybko, mówili technicznym żargonem, przeglądali wykresy i dane, których Piotr nie zawsze rozumiał. Przez pierwsze dni czuł się jak ktoś, kto wszedł na próbę do teatru, nie znając scenariusza. Nikt nie był wobec niego nieuprzejmy, ale atmosfera chłodu i ostrożnego dystansu wisiała w powietrzu. Niektórzy inżynierowie patrzyli na niego z pobłażaniem, praktyk z warsztatu, który trafił tu dzięki znajomości z właścicielem. Dla nich był zagadką, a może nawet intruzem. Najgłośniej mówił o tym niejaki Marek Szymański, specjalista od systemów napędowych, z doktoratem z mechaniki precyzyjnej. Gdy pewnego dnia Piotr zaproponował uproszczenie modułu chłodzenia w jednym z prototypów, Marek parsknął śmiechem. Co ty wiesz o dynamice cieczy chłodzącej w warunkach ekstremalnych? Rzucił z ironicznym uśmiechem. Piotr nie odpowiedział. Po prostu podszedł do komputera, otworzył projekt i pokazał własnoręcznie wykonany model, który już wcześniej przetestował w małej skali na stanowisku roboczym. Gdy dane z testów pokryły się z jego słowami, a zużycie energii spadło o kilka procent, sala zamilkła. Marek nie powiedział nic, ale od tej chwili już go nie lekceważył. To był przełom. Zespół zaczął go słuchać. Jego rozwiązania, choć proste, były praktyczne. Nie znał teorii, ale znał materiały, wiedział, jak metal pracuje pod naciskiem, jak reaguje na temperaturę, jak oddycha, pęka i trzyma się w całości. Przez lata dotykał tego, czego inni się uczyli z podręczników. Z czasem zaczął brać udział w wewnętrznych naradach projektowych. Henryk, choć nie ingerował na co dzień w pracę zespołu, regularnie zapraszał Piotra do swojego biura. Nie po to, by go kontrolować, ale żeby go słuchać. Pomiędzy nimi nawiązała się nić porozumienia, zbudowana nie na pozycji, ale na szacunku. Pewnego wieczoru, po godzinach, Henryk zabrał Piotra na spacer po terenie fabryki. Opowiedział mu historię, której nie znał nikt z jego pracowników. O tym, jak zaczynał nie jako magnat, ale chłopak z mechanikiem w krwi, który po śmierci ojca pracował w zakładzie rzemieślniczym, żeby utrzymać matkę. O tym, jak rozkręcał biznes z dwojgiem wspólników, z których jeden go zdradził, a drugi umarł, zanim zobaczył pierwszy sukces. Piotr słuchał w milczeniu, czując, że ten człowiek nie mówi tylko o przeszłości. On mówi o zaufaniu. O tym, co znaczy stracić wszystko i iść dalej. Ale życie nie zamierzało ułatwiać im drogi.
Gdy wszystko zaczęło się układać, do Piotra zadzwoniła Monika. Jego była żona. Miała pretensje, że Kuba zaczął opowiadać w szkole o samochodach z filmów i luksusowym biurze taty. Twierdziła, że to niezdrowe, że robi mu wodę z mózgu. Zagroziła, że jeśli Piotr będzie wpływać na chłopca w ten sposób, zażąda ograniczenia kontaktów. Dla Piotra to był cios. Nie chciał konfliktów, nie chciał wojen. Tego samego dnia dostał maila z działu finansowego firmy. W nagłówku widniała propozycja awansu. Oficjalna oferta objęcia stanowiska kierownika warsztatu prototypowego. To, co wydawało się kiedyś niewyobrażalne, teraz leżało na jego ekranie w postaci kilku paragrafów i kwoty, która jeszcze rok temu oznaczałaby dla niego całoroczny dochód. Ale zamiast radości poczuł ciężar. Czy był na to gotowy? Czy powinien robić kolejny krok, kiedy nie potrafił jeszcze złapać równowagi w obecnym? Wieczorem patrzył na Kubę, który zasypiał, przytulając maskotkę. Czuł, że świat, który zaczęli razem budować, może się zawalić, jeśli zrobi jeden zły ruch. Henryk mówił o zaufaniu, o lojalności, ale Piotr wiedział, że świat biznesu ma swoje reguły i że nie każda szansa jest darem. Niektóre są testem. Piotr długo nie spał tamtej nocy. Leżał w łóżku, słuchając oddechu Kuby zza cienkiej ściany sypialni. Oferta awansu pulsowała w jego myślach jak obce ciało, kusząca i jednocześnie niepokojąca. Nie chodziło o pieniądze, choć te zrobiłyby ogromną różnicę. Chodziło o to, co ten krok naprawdę znaczył. Odpowiedzialność, presja, spojrzenia ludzi, którzy czekają na błąd. A w tle Monika, gotowa zburzyć delikatny porządek, który zaczął odbudowywać z synem. Następnego dnia Piotr poprosił Henryka o rozmowę. Spotkali się nie w biurze, a na terenie hali testowej. Piotr nie owijał w bawełnę. Powiedział, że docenia zaufanie, ale nie wie, czy jest gotowy. Że nie chce stracić tego, co właśnie odzyskał. Stabilności, bliskości z synem, poczucia sensu. Henryk długo milczał, po czym skinął głową i odparł. Myślałem, że największą trudnością będzie przekonać cię do tej pracy. Ale widzę, że to, co nosisz w sobie, jest ważniejsze niż jakikolwiek tytuł. Masz czas. Funkcja może poczekać. Najważniejsze, żebyś jej nie brał po to, by coś udowodnić. Masz już mój szacunek, a to więcej niż stanowisko. Tego dnia Piotr wrócił do domu z lżejszym sercem. Z Kubą poszli do parku, zjedli lody mimo chłodu, a wieczorem grali w szachy jak za dawnych czasów. Ale spokój nie trwał długo. Kilka dni później odebrał wezwanie do sądu. Monika złożyła wniosek o ograniczenie praw rodzicielskich. Twierdziła, że Piotr wciąga syna w świat fantazji i nierealnych oczekiwań, że żyje chwilowym sukcesem, który się nie utrzyma. To był cios w samo serce. Na rozprawie stanął sam, z jedną teczką i drżącymi rękami.
Ale nie zamierzał się poddać. Opowiadał o Kubie, o codziennych obowiązkach, o szkole, o tym, jak czytają wieczorami. Mówił szczerze, bez dramatyzowania. Przedstawił list polecający od Henryka, który osobiście potwierdził, że Piotr pracuje rzetelnie, że firma mu ufa, że jego sytuacja jest stabilna. Sędzia potrzebował kilku dni, by podjąć decyzję. W tym czasie Piotr żył na krawędzi, starając się nie pokazać niepokoju Kubie. Gdy przyszło pismo z sądu, otworzył je z sercem w gardle. Wniosek został odrzucony. Pozostała pełnia praw rodzicielskich. Piotr rozpłakał się po raz pierwszy od lat. Ale nie ze smutku. Z ulgi. Kilka tygodni później zgodził się przyjąć awans. Nie dlatego, że musiał, ale dlatego, że był gotów. Jego pierwszym ruchem jako kierownik było zaproszenie młodych uczniów z technikum samochodowego do udziału w praktykach w firmie. Wiedział, że wśród nich może być kolejny chłopak taki jak on, zdolny, ale niewidoczny. Z Henrykiem spotykali się regularnie. Nie tylko jako pracownik i właściciel, ale jako dwaj mężczyźni, którzy przeżyli stratę, upadli i mimo to podnieśli się, nie zapominając, skąd przyszli. W domu Kuba uczył się budować modele aut z klocków, a Piotr pomagał mu, śmiejąc się, że kiedyś zrobią coś razem na poważnie. Każdego wieczoru, gdy gasili światło, Piotr czuł, że ten prosty rytuał, dobranoc, synku, znaczy więcej niż wszystkie premie, kontrakty i wyróżnienia. Bo choć uratował miliardera, najważniejsze, co naprawił, to własne życie.